Cześć kochani. <clears throat> Po bardzo długiej przerwie, krótka migawka. Mamy zrobioną w zasadzie całą siódmą warstwę. Jeszcze tutaj zostało. Zaraz to będę kończył. Dzisiaj jest sobota, na jutro została już tylko ostatnia ósma warstwa, chociaż podejrzewam, że nie będę jej robił jeden dzień, tylko ze dwa, niedziela, poniedziałek. Może jeszcze jakaś wykończeniówka we wtorek. No i w najbliższym tygodniu będzie już trochę więcej materiałów poświęconych przygotowywaniu szalunku pod wieniec, który będzie zupełnie inaczej robiony niż szalunek, który był robiony dla ławy. A głównie ze względu na to, że tam na dole mieliśmy możliwość zaparcia się, czy to o brzegi wykopu wewnątrz, czy też poprzez umieszczenie w środku bloczków betonowych, tak jak to robiliśmy awaryjnie. Tu zachęcam Was do zajrzenia do poprzednich filmów. Natomiast w przypadku wieńca no, takiej możliwości zaparcia się niestety mieć nie będziemy. Tu kilka ciekawostek. To miejsce, które jest tutaj, to nie jest okienko wentylacyjne, bo okienka wentylacyjne będą tylko na ostatniej warstwie, czyli tej ósmej. To miejsce to jest przepust na rurę kanalizacyjną i to jest niestety rzecz, która no, wynika z tego, że próbujemy budować dom w bardzo trudnych warunkach terenowych. I rezultat będzie tego taki, że rura kanalizacyjna będzie musiała iść tutaj, dosłownie po powierzchni ziemi. Mamy już pomysł wymyślony z konstruktorem, w jaki sposób zabezpieczyć taką rurę kanalizacyjną, mimo że ona nie jest w środku w ziemi, przed ewentualnym zamarzaniem. Będę Wam to pokazywał, jak już przyjdzie czas na to. Natomiast mówimy tylko o tym odcinku, który jest tutaj, pomiędzy samym budynkiem a skarpą. Następnie rura będzie sobie wchodziła już tutaj w skarpę i dalej już będzie sobie szła pod ziemią, więc tam już będzie dalej standardowo. W związku z czym, o ile, jak Wam wspominałem, okienka wentylacyjne tu będą dwie sztuki, tam będą dwie sztuki, tu będzie jedna sztuka, a tutaj zamiast w tym miejscu okienko będzie od strony bocznej domu, właśnie ze względu na to, że tutaj musimy zostawić bardzo dużą przestrzeń na tę rurę kanalizacyjną. To jest o tyle fajnie pomyślane, że tutaj z przodu w tym miejscu będzie taras, w związku z czym to nie będzie tak, że ta rura będzie zupełnie widoczna z wierzchu. <clears throat> Ona sobie będzie szła zupełnie pod tarasem, więc nie będzie jej widać jakby z zewnątrz. I rezultat tego rozwiązania jest taki, że my sobie tutaj zostawiamy bardzo duży otwór, dosłownie na dwóch warstwach bloczków, czyli macie w sumie w pionie 30 cm, w poziomie około tam 50. Dlaczego tak? Dlatego, że rura będzie delikatnie po skosie szła. Te 30 cm, które zostawiamy w pionie, spowoduje, że jak wrzucimy sobie tam rurę 16-centymetrową, taką kanalizacyjną, no to w tym momencie dookoła będzie po 8 cm takiego bardzo dobrej jakości ocieplenia, które sprawi, że rurka sobie nie powinna zamarzać. Oczywiście tu trzeba pamiętać o tym, że to jest rura kanalizacyjna, w związku z czym z reguły raczej dostają się tam na materiały dosyć ciepłe, woda ze zlewu, z mycia naczyń, z kąpieli itd., itd. Więc ryzyko zamarzania jest znacznie mniejsze niż w przypadku dopływu wody, natomiast nadal jest, w związku z czym trzeba to w jakimś tam stopniu sobie zabezpieczyć. Tu jest jeszcze jedna rzecz, w tym miejscu pomiędzy domem a skarpą będzie ciupinkę większy spadek, po to, żeby ta woda sobie szybciej razem z nieczystościami spływała w dół. Oczywiście nie można z tym przesadzać, bo paradoks polega na tym, to niektórzy mają takie złudne wrażenie, że im większy spadek w rurach kanalizacyjnych, tym szybciej sobie nieczystości płyną. Jest to niestety ogromny błąd, popełniany bardzo często w górach, gdzie nie powinno się robić, jak macie na przykład dom gdzieś wysoko, a szambo macie gdzieś nisko, nie powinno się robić spadku takiego no, wzdłuż jakby skarpy pod bardzo dużym kątem, tylko powinny to być małe kąty, schodek, małe kąty, schodek. Dlaczego tak? Ano dlatego, że w momencie, kiedy spadek jest zbyt duży, to grube nieczystości zatrzymują się po prostu w środku, a woda zaczyna nad nimi przeskakiwać, doprowadzając do bardzo szybkiego czopowania się takich rur. To jest potem strasznie upierdliwe w czyszczeniu. No i niestety nie da się tego naprawić inaczej, jak poprzez rozebranie tak położonej kanalizacji i umieszczenie jej tam jeszcze raz. W związku z czym tutaj nie będzie ten spadek jakoś szczególnie duży, natomiast będzie w granicach tej maksymalnej dopuszczalnej normy. Tam jest chyba, jeśli dobrze pamiętam, jakieś od 1,5 do 3% spadku, więc my się zamkniemy pomiędzy tą przestrzenią, a tutaj na poziomie jakichś tam 3% powiedzmy, czy jakoś tak. Jeszcze muszę dopytać architekta, jak to miało wyglądać. W każdym razie tak to sobie wygląda. Co jeszcze? No nic w zasadzie. Ostatnio pokazywałem Wam, znaczy pokazywałem, w zasadzie równolegle będę wrzucał te filmy, te paliki, które były robione. Na razie to zatrzymałem. Zrobiło się strasznie zimno tutaj w górach. Ranki bywają wręcz niemalże mroźne, bo tu już mamy na poziomie tam 4-5 stopni temperatury o godzinie tam 6-7 rano, a to już są konkretnie niskie temperatury. Póki co mamy sporo dylematów odnoszących się do tego, czy będziemy faktycznie rozpoczynać konstrukcję w tym roku. Mam co do tego trochę obaw ze względu na to, że poza wylaniem wieńca tu została jeszcze mnóstwo roboty do zrobienia dookoła. Co prawda między zalaniem wieńca a kotwieniem budynku tam będą jakieś 3-4 tygodnie mniej więcej. Więc to jest dość czasu, żeby ten temat ogarnąć. Mówię tutaj o kwestii hydroizolacji dookoła, folii kubełkowej, zasypaniu tego, wyrównaniu gruntu, który jest dookoła, zrobieniu odpowiednich spadków itd., itd. No jest tego generalnie dosyć dużo. Bardzo możliwe, że będę próbował zatrudnić taką malutką kopareczkę, która nam w tym wszystkim pomoże, czyli będzie nam ładnie tutaj podbierała te wszystkie grunty, które są, te wszystkie skarpy, które są ponasypywane gdzieś tam, ale to jeszcze sobie będę główkował na temat. No a póki co, jak widzicie, fundament zostaje prawie już zakończony, lada moment będzie fini. Fakt faktem, czasu takiego bezwzględnego, który upłynął, jest dużo, bo to jest czerwiec, lipiec, sierpień, no i w zasadzie wrzesień, czyli można uznać, że 4 miesiące, ale to nie są 4 miesiące ciągłej pracy. Ja po prostu mam swoją pracę zawodową i poświęcam na budowę tyle czasu, ile po prostu mogę, bez żadnej spiny, bez żadnego uznawania, że koniecznie trzeba, bo muszę, bo coś tam, bo coś tam. Poza tym mam świadomość tego, że później będzie dużo łatwiej, bo jak już będzie fundament zrobiony oraz konstrukcja, jak już się ją postawi, to potem temat związany z wykańczaniem budynku jest troszkę prostszy do ogarnięcia, głównie ze względu na to, że w tej chwili fundamentu no nie możemy w takiej postaci zostawić, jego trzeba przed zimą skończyć, czyli mam określoną ilość tam powiedzmy czasu przed jakimiś pierwszymi dużymi przymrozkami, żeby to zamknąć. W przypadku konstrukcji podobnie, jak już się rozpocznie, no to ona musi zostać zamknięta. Oczywiście jak tam jakieś 1, 2 czy 3 razy gdzieś tam spadnie na taką konstrukcję deszcz, to się nic nie stanie, nawet śnieg mu nie straszny takiej konstrukcji, natomiast no, nie powinno się zostawiać takiej konstrukcji na całą zimę zupełnie, bo to jest okres 4-5 miesięcy. Co innego miesiąc, półtora czy dwa nawet sukcesywnie postępującej budowy, a co innego 4-5 miesięcy no, po prostu leżenia sobie tego budynku. Tym bardziej, że w momencie, kiedy będziemy sobie to budować, nawet gdyby zdarzyło się tak, że w górach może być wcześniej ten śnieg, no tak sobie spadnie jakiś śnieg na tę konstrukcję, to można to miotełką delikatnie pozmiatać i będzie spoko. Natomiast jak dom sobie stoi przez takie 4-5 miesięcy, no to tego śniegu tam pada i pada i pada i pada, no i w pewnym momencie deski mogą wręcz być po prostu w zaspach w środku, tak? Więc to jest jakiś temat, który jest jakąś tam moją zagwozdką. Możliwe, że będę szukał pomocy wśród przyjaciół, to znaczy zwyczajnie sobie zatrudnię kogoś. Tak jak miałem przyjaciela, który nam pomagał, oczywiście nie za darmo, tylko normalnie za jakąś tam kasę, pomagał nam robić ławę fundamentową. Bardzo możliwe, że z podobnej historii skorzystam w kontekście konstrukcji, tyle że wówczas no to już by był taki ostry zapiernicz, ja bym sobie zrobił wolne w pracy na poziomie 2-3 tygodni, no i przez te 2-3 tygodnie będziemy po prostu zapierniczać po 8-10 godzin na dobę podczas budowy i powinno się to udać zrealizować. No, czy coś jeszcze? Na razie chyba to wszystko, co miałem do rzeknięcia.
Jutro coś będę jeszcze nagrywał, jak będziemy robić tą kolejną, ósmą już ostatnią warstwę. Jeden dylemat jeszcze, który mam, zastanawiam się, co z tym zrobić, to takie trochę bardziej kwestia estetyki i jakby tej precyzji 2 mm, które cały czas próbuję tu uskuteczniać, niż rzecz szczególnie istotna z punktu widzenia konstrukcyjnego. Tam macie te deski, które służyły do szalowania ławy fundamentowej. Wygląda na to, że one sobie wyschły i jednak będą się w większości nadawały do ponownego użycia. Tyle, że no, deskowanie nie daje tak równych rezultatów, jak na przykład robienie płytą OSB, która jest pocięta po prostu na równiutkie pasy. Dlatego się zastanawiam, czy nie będę chciał jednak skombinować takiej grubej, grubej płyty OSB po to, żeby wieniec był idealnie równy ze wszystkich stron, aczkolwiek to jest taka trochę pierdologia z mojej strony. Możliwe, że jednak z tego zrezygnuję i zrobię to z desek, potem się najwyżej co większe zadziory przeszlifuję jakąś tam szlifierką kątową z tarczą z papieru ściernego. To zresztą planuję zrobić w przypadku zadziorów, które powstają gdzieś tam przy bloczkach, żeby potem masa bitumiczna nie miała jakichś tam problemów z sytuacją, w której jak macie jakiś taki zadzior, który mocno wystaje, to w tym miejscu, jak robicie masę bitumiczną, to w tym jednym miejscu, w którym ten zadzior sobie występuje, to masa bitumiczna ma cieńszą warstwę, a powinna mieć jakąś tam określoną grubość rzędu 2, 3 czy 4 mm, już nie pamiętam. Więc to jest jakby jeszcze rzecz, która gdzieś tam została do zrobienia. No i potem, jak już będzie konstrukcja postawiona, tak trochę naokoło opowiadam, to z dalszą częścią będzie prościej, no bo dalsze etapy można sobie dzielić na dowolne fragmenty, to znaczy jednego dnia można zrobić kawałek łazienki, drugiego go dokończyć, coś tam, coś tam i to wszystko można sobie gdzieś tam rozkładać w czasie. I wówczas już nie będzie nas tak strasznie goniła kwestia pogody, jesieni, lata, zimy i wszystkich kwestii związanych właśnie z opadami deszczu, śniegu, temperaturą, również promieniami UV, które w jakimś tam stopniu będą uszkadzać folię z biegiem czasu i tak dalej, i tak dalej. Mówię o wiatroizolacji, paroizolacji. To są takie rzeczy, o których też trzeba gdzieś tam pamiętać. Ale założenie na razie w tym momencie, myślę, że niezbyt wygórowane jest takie, że chyba jednak będę starał się tę konstrukcję zacząć w tym roku, znaczy zacząć, zrobić w tym roku, tak żeby dach był zamknięty i żeby do środka już nie kapała woda. A czy to się uda? To zobaczymy. Nic nas nie goni, to nie jest kredyt w banku. Jak mnie, nie wiem, gdzieś tam złapie jakaś choroba albo coś tam, to nie będę musiał się martwić o to, że czas sobie płynie. I to jest najfajniejsze w tym rozwiązaniu pod tytułem budowa samodzielna. Hyhy. Trzymajcie się, hej.
Kilka ciekawostek odnośnie ostatniej, ósmej warstwy fundamentu. Niezależnie od tego, czy w Waszym przypadku będzie to 8 warstw, 3, 5, 10 czy inne ilości, to ostatnia warstwa zawsze będzie Was niezwykle interesowała mocno w kontekście zachowywania przede wszystkim poziomów w bloczkach. Za chwilę wyjaśnię dlaczego. O ile w przypadku poprzednich warstw, w momencie kiedy dany bloczek, dajmy na to, był o 3-4 mm nawet niżej niż być powinien, takich bloczków na całym fundamencie zdarzyło mi się powiedzmy kilka sztuk, bo trochę za mało zaprawy dałem, gdzieś tam deszcz padał, nie miałem czasu już jakby tego poprawiać, więc się bloczek osadzało ciutek niżej. Takie historie nie mają znaczenia z punktu widzenia konstrukcyjnego, ponieważ następna warstwa bloczków, która na to przychodzi, powoduje, że w tym miejscu jest minimalnie więcej zaprawy, która niweluje jakoby ten ubytek, który powstał na warstwie, którą położyliśmy nie do końca właściwie. Podobnie wygląda historia związana z poziomem bloczka w tym kierunku. Jeżeli on będzie minimalnie przechylony, to troszeczkę trudniej będzie Wam znaleźć pion, natomiast w przypadku, kiedy posługujecie się sznurkami, tak jak ja, gdzie idealne piony są wytyczane w zasadzie tylko na narożnikach, potem leci sobie sznurek, to w tym momencie te minimalne wahnięcia tracą jakiekolwiek większe znaczenie. I podobnie jak w przypadku w ogóle mniejszej ilości zaprawy, tutaj też różnicę da się zniwelować poprzez wyrównanie tej zaprawy po prostu na kolejnej warstwie. W moim przypadku akurat te kolejne warstwy bloczków były raczej dosyć równo układane, natomiast no, nie obyło się bez jakichś tam drobnych wtop, typu jakiś tam bloczek jest minimalnie w T czy w FT. To nie są jakieś szczególnie duże różnice, natomiast w toku samego tworzenia fundamentu, czyli murowania, nie ma to jakby większego znaczenia, ale w przypadku ostatniej warstwy już znaczenie będzie miało. Już Wam tłumaczę dlaczego. W przypadku, kiedy robimy sobie fundament, w którym będziemy mieli zbrojony wieniec na samej górze, to w tym momencie to, czy ten bloczek tutaj będzie idealnie poziomo, tak jak jest teraz, oraz to, czy cała warstwa bloczków będzie maksymalnie równiusieńko położona, czyli tu już nie można za bardzo dopuszczać do sytuacji, kiedy te bloczki będą trochę niżej, trochę wyżej. I zachowanie tych wszystkich równości, nazwijmy to, jest o tyle istotne, że z tej strony oraz z tej strony przyjdą sobie burty pod szalunek wieńca fundamentowego. I teraz, jeżeli bloczek będzie pochylony, dajmy na to w tę stronę, to w tym momencie jak osadzicie tutaj 24 cm deski, tak jak w moim przypadku ma to mieć miejsce, tu będzie 24 cm, to fizycznie to 24 cm będzie niżej o te 2-3 mm, a tu będzie o te 2-3 mm powiedzmy wyżej. Rezultat tego jest taki, że cały wieniec, tak naprawdę, jeżeli będziecie go równali bezpośrednio do desek, cały wieniec nam się sypie. Jedyny ratunek wtedy, jaki można ewentualnie sobie zagwarantować, To jest zrobienie tego w taki sposób, że w wieńcu dajecie sobie więcej desek niż być powinno i wewnątrz wieńca nabijacie sobie gwoździkami albo malujecie flamastrem idealną poziomą linię, do której należy lać beton, do której należy go równać. To jest rozwiązanie dosyć kłopotliwe, ponieważ beton brudzi, chlapie i bardzo często bywa tak, że te malunki, ten rysunek kreski na samej burcie wewnątrz zostanie po prostu zalany betonem, nie będziecie w stanie do niego dotrzeć. Dlaczego to jest istotne? Ano dlatego, że w przypadku domów murowanych później powyżej nadal murujecie sobie ściany z na przykład gazobetonu, czy z pustaków ceramicznych, czy jakichś tam innych. I one też mają jakiś margines błędu, pozwalają na korygowanie pewnych błędów warstw poniżej. W przypadku drewna, jeżeli chcecie robić zgodnie z projektem, to jak macie deskę wymierzoną na 2,5 metra, to ona będzie miała 2,5 metra i koniec. I nie będziecie jej mogli płynnie jakby skracać lub wydłużać zależnie od potrzeb. A jeżeli byście to zrobili, no to w tym momencie czeka Was korekcja praktycznie całego projektu, bo cały projekt zaczyna się sypać. Więc jeśli chodzi o domy drewniane, to one nie wybaczają tego rodzaju błędów. Oczywiście ktoś powie, że 2-3 mm różnicy w poziomach to nie jest żadna różnica. Teoretycznie tak, natomiast jeżeli weźmiecie sobie 2-3 mm różnicy na przykład w poziomie i pionie samych ścian, no to 2 mm różnicy niestety spowoduje, że cała ściana będzie delikatnie krzywo stała. W tym momencie praca budynku jest nieco niewłaściwie realizowana przez sam budynek niż być powinna. Oczywiście ja tutaj trochę przesadzam, to jest fakt, bo 2-3 mm faktycznie nie będą robiły jakiejś szczególnie wielkiej różnicy, natomiast uczulam Was na to, żebyście robili możliwie jak najdokładniej. No jak się da uzyskać idealny poziom, tak jak jest tutaj, no to dlaczego tego nie zrobić, tak? Podobnie wygląda kwestia przenoszenia poziomu za pomocą poziomicy wodnej, którą zaraz będę wykorzystywał, z tego bloczka na pozostałe trzy rogi fundamentu. Tu wygląda sytuacja dokładnie analogicznie, to znaczy o ile na poprzednich warstwach, nawet jeżeli poprzednia warstwa była 2-3 mm niżej, powiedzmy, to nie stanowiło to większego problemu. Natomiast w tej chwili będę starał się realizować to tak, żeby ta ostatnia warstwa była bez w zasadzie jakiejkolwiek tolerancji, czyli no z dokładnością praktycznie do 1 mm. To po prostu spowoduje, że łatwiej będzie stawiać budynek. To znaczy, o ile te 2-3 mm powiedzmy to nie jest jakiś dramat, ale jeżeli kopniecie się na przykład o pół centymetra czy nawet centymetr, to w tym momencie docinanie desek, ich spasowanie i tak dalej będzie odrobinę utrudnione i sama konstrukcja będzie pracowała po prostu w sposób nie do końca właściwy, no bo jeżeli macie deski i stawiacie sobie deskę pionową na podłożu, które sobie ma być idealnie płaskie i ta deska sobie na tym podłożu stoi, to jeżeli tę deskę przechylicie w ten sposób, to w tym momencie cały ciężar na tej desce jest przenoszony na ten narożnik, na którym się deska opiera. I to o to tutaj tak naprawdę chodzi. Zachowanie idealnego poziomu, później idealnie cięcie desek pod konstrukcję idealnie pod kątem prostym powoduje, że spasowanie wszystkich elementów jest możliwie jak najbardziej dokładne i wówczas taki dom nie skrzypi i nie pracuje w sposób, który no, z biegiem czasu może się niestety pogłębiać, no bo jak dom skrzypi, jeżeli duża ilość desek jest niewłaściwie posadowiona, no bo opierają się zamiast na całej płaszczyźnie tylko na jakimś tam narożniku, to w tym momencie takie drewno może nawet sobie gdzieś tam się rozwarstwiać, pękać i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście na poziomie 1, 2, 5 czy nawet 10 desek to nie będzie problem, ale jeżeli do takich nieścisłości dopuścicie się nie tylko na fundamencie, ale potem również i podczas cięcia desek na konstrukcję, posadowienia samego budynku i tak dalej, i tak dalej, no to w tym momencie kumulacja tych wszystkich błędów spowoduje, że zaczną one stanowić faktycznie dosyć istotny problem. No. To chyba tyle na razie. Z tego, co jakby się orientuję, jest chyba godzina jakaś 17, więc zrobię sobie pozostałe narożniki. Nie wiem, czy dzisiaj będę ruszał środkową ścianę. Możliwe, że tak, może nie. Zobaczymy, jak nam będzie to wszystko sobie szło. Na razie, hej. No, więc mamy wszystkie cztery narożniki już zrobione. Dokładność jest na poziomie mniej więcej 1 mm, co jest w zupełności wystarczające, biorąc pod uwagę to, że metoda, którą stosuję, pozwala na uzyskanie takiej dokładności, tak na dobrą sprawę, nie na przestrzeni 1 czy 2 metrów, tylko na przestrzeni całej długości danej ściany. Czyli jeżeli na przykład ta ściana ma długość 766 cm, to oznacza to, że mamy tu dokładność w granicach około 1 mm na prawie 8 metrów, co jest już wartością no, totalnie praktycznie marginalną. Teraz kluczowe będzie to, żeby dać wyschnąć tym narożnikom, żeby można było porządnie i mocno zaczepić o nie sznurki, troszkę mocniej niż do tej pory, żeby je dokładnie naciągnąć, żeby one były idealnie poziomo. I w tym momencie ważne jest to, żeby poszczególne bloczki, które będziemy sobie układać na poszczególnych ścianach, maksymalnie blisko dosuwały się do samego sznurka. Wówczas uzyska się no, taką precyzję na praktycznie całej długości ściany, jaką sobie założyłem. Oczywiście ja wiem, że tutaj zaraz może się znaleźć paru tak zwanych fachowców, którzy stwierdzą, że nawet 5 mm nie stanowiłoby większej różnicy i zapewne będą mieli rację z punktu widzenia stabilności samego do budynku itd., itd. Natomiast w Polsce niestety dosyć często narzeka się na to, że domy szkieletowe sobie skrzypią, no i to skrzypienie skąd się bierze? To nie jest coś, co powstaje od tak po prostu. Tylko skrzypienie domu wynika z tego, że dom jest nie do końca dobrze spasowany. Część z Was, którzy interesują się motoryzacją i oglądają testy różnego rodzaju nowoczesnych modeli samochodów, mogą zauważyć, że w wielu tych testach pojawia się coś, co można nazwać próbą spasowania elementów w środku kokpitu samochodu, gdzie naciska się wszystkie elementy deski rozdzielczej i wokół deski, wokół drzwi i tak dalej, czasami bywa tak, że naciśnięcie danego elementu powoduje jego skrzypienie. No, to skrzypienie generalnie jest rzeczą niepożądaną. Ono nie powoduje, że samochód jest, nie wiem, do wyrzucenia, nie powoduje, że należy go przestać <clears throat> produkować, natomiast no, jest rzeczą, którą niektórzy zauważają i która niektórym przeszkadza. Mi takie skrzypienie ewidentnie będzie przeszkadzało, w związku z czym chcę zbudować dom, który będzie maksymalnie ciasno i mocno spasowany. I w tym też celu w kontekście samego montażu poszczególnych desek, konstrukcji budynku, w naszym przypadku zamiast gwoździ będziemy wykorzystywali wkręty ciesielskie. Dlaczego tak, a nie inaczej? I jak została zniwelowana różnica właściwości czysto fizycznych tych narzędzi, już Wam mówię. Gwoździe są zdecydowanie bardziej odporne na ścinanie, czyli na pracę budynku, gdzie jak macie dwa elementy, jak macie deskę, która sobie stoi w ten sposób i ona jest od spodu przybita na przykład do podwaliny, to w tym momencie gwoździe będą zdecydowanie bardziej niż wkręty odporne na ruchy ścinające, czyli sytuację, w której ta deska próbuje sobie uciec w lewo lub w prawo i próbuje ten gwóźdź dosłownie jak nożem ściąć. Z kolei wkręty będą zdecydowanie, oczywiście wkręty ciesielskie niezwykłe, będą zdecydowanie bardziej odporne na siły rozpierające, czyli sytuację, w której deska jest wyrywana zupełnie z elementu, do którego jest przykręcona. My użyjemy wkrętów ciesielskich po to, żeby uzyskać właśnie tę siłę, która będzie ściskała cały budynek, ale żeby nadrobić stratę wynikającą z tego, że wkręty są zdecydowanie mniej odporne na ścinanie, będziemy stosować takie specjalne rowki grubości 1 cm, które się nazywają zamkami ciesielskimi i po wycięciu takiego rowka w belce w to będzie wpasowywana deska, która będzie na przykład stała sobie pionowo i rezultat jest tego, że zamek ciesielski blokuje deskę przed poruszaniem się w lewo, w prawo, natomiast wkręt ją bardzo mocno ściska. I rezultat takiego rozwiązania jest taki, że uzyskujemy możliwość skorzystania z wspaniałych właściwości wkrętów ciesielskich, które pozwalają błyskawicznie skręcać konstrukcję, a z drugiej strony niwelujemy wadę tychże wkrętów polegającą na tym, że mają mniejszą wytrzymałość na ścinanie. Dzisiaj chyba już będę kończył, nie chce mi się szczerze mówiąc, dalej jest niedziela, czas odpocząć. Narożniki zrobiłem po to, żeby one sobie wyschły. Jak sobie wyschną, to będzie można robić dalej. No, trzymajcie się ciepło, heja!